Witam wszystkich, tutaj Zielony Ninja. To jest pierwszy odcinek z serii e, Zabawy Redstone'em. Chciałem wam pokazać jeden taki e, trik związany z redstone'em, bo być może nie wszyscy znają, a to jest naprawdę przydatne. Z redstone'em. Ok, bierzemy sobie Creative'a, Super Flat, to, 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 ok. I generujemy sobie świat. Teraz, żeby tylko mi nie przerwało. Mało niestety F P S-ów przy nagrywaniu, bo jeszcze mam cienki komputer. Ok. Nic się nie straciło, dobra. dwadzieścia trzy F P S, dwadzieścia cztery nawet. Dobra, to jest bardzo dobrze. Tak więc weźmiemy sobie oczywiście redstone'a. I dzisiaj chciałem wam pokazać jeden trik z panelem słonecznym związany. Bierzemy sobie redstone'a, ten panel słoneczny oraz redstone'ową pochodnię oraz dirta. Dobra. Od razu sobie ściszę, bo wszystko mam pewnie pod... O, super. Przed chwilą update'owałem, bo ogólnie zwykle gram na modach, ale pomyślałem sobie, że zrobię odcinek, bo akurat nic nie mam do roboty. Dobra. Tak więc mamy ten panel słoneczny. On nam daje energię za każdym razem, jak widzimy, że jest słońce. Zrobię na chwilę cięcie i jeszcze postaram się, żeby więcej F P S-ów wyłudzić. Zaraz wracam. Ok, teraz powinno być już o wiele więcej. Teraz już wyłączyłem poszczególne sprawy i teraz już powinno być dobre. Więc yy, ten panel słoneczny daje nam energię za każdym razem, jak jest słońce. Ten panel wyłącza się bodajże jak jest, jak jest tak tuż przed zmrokiem. Więc tak, on nam daje zawsze energię. I to, co wam dzisiaj chciałem pokazać, to jest y, taki trik, żeby y, za każdym razem, jak jest dzień, żeby lampy, które sobie gdzieś tam postawimy, żeby udekorować coś takiego, żeby one się wyłączały, jak jest dzień. To można zrobić za pomocą tego redstone'a w bardzo prosty sposób, po prostu daję tutaj dirta i tą pochodnię. Teraz ta pochodnia nie będzie dawała normalnie yy, tego sygnału, ale jeżeli jeszcze sobie podstawię tutaj lampę redstone'ową właśnie, pyk, i ona normalnie nam nie daje światła. Jest dzień, nie daje światła, ale teraz jak sobie zrobimy time set tysiąc pięćset, hop, jest noc, ona daje światło. To jest bardzo proste, ponieważ po prostu Jak zapewne tutaj widzicie, no solar panel daje energię. Daje energię, a jak się położy dirta i za nim pochodnie, to energia, która do niego dochodzi, jakby wyłącza tą pochodnię, tak? Tak, tak się dzieje zawsze, nawet jeżeli sobie zrobię po prostu tak, tak zrobię, tak i tak po prostu. Jeżeli za każdym razem, jeżeli jest sygnał, dołożymy go do niego dirta albo nie wiem, na przykład yy, iron. I chyba jeszcze tak się dzieje z ironem bodajże. Tak, z ironem i poszczególnymi rzeczami. To po prostu yy, zawsze on nam ten sygnał niweluje. No i to jest taki bardzo prosty sposób. Tym sobie można wydekorować, nie wiem, ogródek, żeby moby w nocy nam się nie spawnowały, bo wiadomo, że za dnia nam się nie spawnują. Dom można sobie tym jakby wyłożyć, cokolwiek, no. I to jest tyle, co wam chciałem pokazać w tym odcinku króciutkim. Tak więc jeżeli to było przydatne, to skomentujcie, powiedzcie mi, że było przydatne, to naprawdę mnie zamotywuje do dalszych działań. Jeżeli chcecie, żebym tworzył dalsze redstone'owe zabawy, to możecie też napisać, bo tak yy, przyda się to naprawdę. No i a teraz dzień i się nie pali. Wow! Spoko. No więc piszcie tam, komentujcie i, i subskrybujcie mnie i w ogóle co tam będziecie chcieli. Możecie dać łapki w górę na filmik, możecie polecać filmik, nie wiem, róbcie co chcecie. <laughs> Więc ja się z wami teraz już żegnam. To były redstone'owe zabawy, jestem Zielony Ninja i narka.